Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w takiej nietypowej odsłonie, ale dzisiaj do wszystkich moich kochanych cebulowych dusz dzisiaj będą same tanie perełki. Co Wy na to? Ja sama jestem cebulowa dusza. Jak mam wydać mniej, to wolę mniej niż więcej, chociaż niektóre produkty są drogie i je kocham i czasem wydaję więcej, ale jak już mam do wyboru mniej, więcej, to wybieram <laughs> mniej niż więcej. Chyba że więcej za mniej. Ale dzisiaj mam same hity, same hity drogeryjne i dzisiaj wykonam makijaż krok po kroku, a dzisiaj w takiej o odsłonie bez tutaj niczego, bo jeszcze mam pomysł na drugi film, zobaczymy, co mi z tego wypali, ale chciałabym pokazać, jak z cienkich włosów zrobić fajne kilka fryzur. Wiem, że też lubicie takie filmy, więc tak sobie pomyślałam, że fajnie by było coś tutaj wymyśleć na tej głowie dodatkowo, ale wolę już z makijażem niż bez. Dobra, koniec gadania, idę po wodę z cytryną i zabieram się do malowania. Brwi zrobione, witam Was bliżej. Od czego by tu zacząć? Może od dwóch primerów, które pojawiły się ostatnio. Dajcie też znać, jak Wam się podoba fakt, że nagrywam na dwie kamery, jeśli chodzi o te zbliżenia, takie bliskie smaczki. Ok, pierwszy primer jest od marki Kobo i jest to primer rozświetlający Drop of Sun w e, pojemności, e, już Wam mówię, piętnaście mililitrów. Jest to odcień dwa Beach Party. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, gdzie Kobo można kupić, Kobo można kupić w drogerii Natura. E, markę tę współtworzy wspaniały makijażysta Daniel Sobieśniewski. E, pokażę Wam, jak wygląda odcień e, tego produktu, bo to jest przecież też bardzo ważne i bardzo istotne. Bym powiedziała, że jest to jeden z tych takich rozświetlaczy metalicznych o śliskim wykończeniu i chciałabym dzisiaj użyć ten primer również. Tak wygląda odcień numer dwa. Damy na boki twarzy, pominiemy sobie okolice strefy T z takimi produktami, bo dzisiaj jest bardzo, bardzo ciepło. Biorę sobie lusterko. Piękny glow daje na skórze. Lubię takie złotawe odcienie. Pędzelek to jest też nowość, jest to od marki Real Techniques. O, zmieniła się całkowicie szata graficzna Real Techniques. Uważam, że na plus. A Wy jak uważacie? Okej. Wezmę sobie delikatnie gąbką wtłoczę z jednej strony. Chcę zobaczyć, czy tracimy ten błysk, pracując gąbką. Lubię się pobawić produktem, wiecie, nie tylko tak Klasycznie lubię również popatrzeć na produkt pod kątem aplikacji. Zobaczcie, jak piękny, zdrowy glow. Tylko trzeba rozprowadzić równomiernie, Marta. <laughs> Tak. Zobaczcie, jak piękny dał glow. Jak to wygląda w ogóle. Jest, jest miłość, jest miłość, jeśli chodzi o ten produkt. Jeśli jeszcze mi nie zważy podkładu, który dla Was przyszykowałam z tanich perełek, to będzie sukces. E, oczywiście na monitorze obok nazwy produktu macie wymienione ceny, więc możecie sobie zobaczyć, e, jak to wygląda cenowo. Kolejny produkt, który kupiłam e, w drogerii, to było w Naturze. E, to jest ta baza z Catrice i mamy tutaj taką bazę z perełkami, też rozświetlającą. Jestem jej bardzo ciekawa i chciałabym jej dołożyć może w strefie T, bo z tego co zauważyłam, ona nie jest aż tak agresywna i metaliczna. Pokażę Wam, jak prezentuje się konsystencja. Widzicie? O, tak prezentuje się konsystencja tego produktu, dlatego stwierdziłam, że będzie ona fantastyczna, jeśli chodzi o strefę T. Zaraz zobaczymy, wezmę odrobinę tej bazy i naniosę również w okolicy szyi. Baza ta zdecydowanie bardziej się ściąga i myślę, że będzie fajniejszą, rozświetlającą alternatywą dla osób, które mają mieszany typ cery. Na koniec też będę miała dla Was małe rozdanie, dla wszystkich moich widzów, obserwatorów oczywiście, więc bądźcie czujni, ponieważ ja nigdy nie podaję informacji odnośnie warunków rozdania na dole pod filmem z bardzo prostej przyczyny, ponieważ chcę, byście byli czujni, byście uważali na filmie. Dobra, jeśli chodzi o tanie perełki, często dostaję od Was pytanie dotyczące, jaki podkład drogeryjny bym Wam poleciła e, odnośnie takich tanich perełek, który bardzo lubię, który mm, dobrze się mi sprawdza. I teraz uwaga, ja już robiłam kiedyś, tylko już to, jeśli jesteś nowy, nowa na moim kanale, to rozumiem z racji, że nie chcę Ci się cofać tych ileś filmów wstecz. Polecałam podkład z My Secret e, jako odpowiednik podkładu All Hours Yves Saint Laurent, z tym, że dostępność kolorystyczna jest dziadowska, bo mamy trzy odcienie, które mm, ciężko dobrać razem. E, I, I to jest taka wersja, bym powiedziała, e, dewy skin, czyli mamy taki efekt właśnie rozświetlenia, który ja lubię, dzisiaj będę aplikować. Ale uwaga, też mocno kryjący podkład. Ostatnio marka właśnie My Secret popracowała odrobinę nad podkładami i mamy Longwear Full Cover Matte Finish podkład. <laughs> E, I ten podkład jest rewelacyjny, jeśli chodzi o stopień krycia. Pokażę Wam wstępnie w swojej kolekcji, bo mam dwa matowe podkłady w odcieniach jeden i dwa. Chcę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Tak wygląda piękne żółte barwy, tak wygląda odcień jeden, natomiast tak wygląda odcień dwa. Nie, z niewiadomych przyczyn dwójka jest jaśniejsza niż jedynka, więc nie wiem, czemu tak się dzieje, ale podkład dosyć mocno oksyduje na buzi, więc też warto jest uważać. Tak wyglądają właśnie te dwa odcienie. Pokażę Wam też w zestawieniu ten podkład, akurat to jest jeden wanila i to jest z tej wersji matte cover i tu już troszeczkę zostały poprawione te odcienie, ale w dalszym ciągu zobaczcie, są one, tak jak bym powiedziała, ten podkład jest taki bardziej kremowy, natomiast już ten, no to ma takie naprawdę mocne krycie, to jest jedynka banana, ma bardzo fajne żółte też barwy. Będę nakładać dwójeczkę, mi się wydaje, chociaż może jedyneczkę, jedyneczka była ciemniejsza. Dobra, weźmiemy sobie jedyneczkę z tego, z My Secret, jest to Matte Blur Effect. Oczywiście nakładam gąbeczką. Zobaczymy, czy nie będzie za jasna, a najwyżej użyję odrobinę przyciemniacza. Chyba będzie. Bardzo, bardzo lubię ten podkład, ale będzie dla mnie za jasny, ratunku. Dobra, wezmę odrobinę przyciemniacza z N Y X-a i pytacie też mnie często, o jaki kolor mam, bo też nie wspominam, bo on występuje w różnych odcieniach i to jest olive odcień. Ja uważam, że ze wszystkich przyciemniaczy odcień olive jest najlepszy do pracy, ponieważ ma takie bardzo fajne oliwkowe te tony. Masło maślane mi wyszło z tej wypowiedzi. E, też ostatnio przeczytałam ciekawy komentarz, żebym się bardziej zastanowiła nad tym, co mówię w filmach, e, i bardziej się przygotowywała do nich. Ale ja uważam, że cały urok testu, takiego na żywo, w pierwszym wrażeniu, polega na tym, że ja się nie przygotowuję. Ja taka po prostu jestem. Jestem trzepakiem, e, jestem postrzelona, jestem szybka, jestem impulsywna, jestem osobą, która mówi, co myśli i mm, ci, co mnie oglądają dłuższego czasu, doskonale wiedzą, jaka jestem pod tym względem i wiedzą, że Marta y, grzechu warta. <laughs> Daj Boże, amen. <laughs> Ale przede wszystkim zawsze mówię to, co myślę, nawet jeśli czasami wychodzi mi z tego miszmasz e, zdaniowy i większość polonistów ma zawał serca oglądając moje, moje filmy w sposób, w jaki się wypowiadam, bo kaleczę język polski, tak zgadza się, zgadzam się z tym też. E, może jak moje dziecko teraz zaczęło chodzić do szkoły e, podstawowej, to może w końcu się ogarnę w tym temacie, bo będę musiała jej też pomóc, e, jakby wprowadzić ją w te życie. Widzicie, ten podkład ma bardzo fajny finish, e, bardzo fajne wykończenie. Ja zdecydowanie polecam Wam e, kupić sobie e, w odcieniu jeden i dwa przyszłościowo. E, Swego czasu byłam odpowiedzialna, że ten produkt zniknął z półek na bardzo długi czas. E, Po prostu się wyprzedał.
Tak, Marta, nie ma to jak robić. Filmik e, z tanimi perełkami i z lustereczkiem Y S L. Wygląda dobrze, mi się podoba ten efekt, e, nie mam takiego, że mam ciężko, delikatnie wyrównało mi koloryt skóry. E, dzisiaj będę testować masę dla Was nowości, e, same tanie perełki. E, dobra, korektor. Jeśli chodzi o korektor, to też będzie z My Secret i jest to Longwear e, Concealer. Mm, bardzo dobry też korektor jest z Catrice, mm, jeśli szukacie. Ten korektor, który ja mam, on jest w odcieniu i sposobem na ten korektor jest pozostawienie go chwileczkę w okolicy pod okiem, aż on delikatnie przestygnie, przed jego rozblendowaniem. Polecam Wam ten myk, ponieważ on początkowo może się wydawać, że nie jest taki kryjący, ale on potrzebuje odrobinę czasu, żeby przeschnąć na naszej twarzy. O, widzicie, jakie ma ładne krycie? Bo dużo mm, osób mówiło właśnie, że uwielbia ten korektor, ale trzeba go dokładać po kilka razy. Uwierzcie mi, że nie trzeba, trzeba po prostu dać mu chwilę, żeby on związał. Jeśli chodzi o puder, drogeryjny puder, który uważam, że jest hitem, mam dla Was dwie propozycje. Mam dla Was klasykę ostatnio, on bardzo długo zniknął z półek, ale widziałam, że pojawiła się ponowna partia, została rzucona, więc się śpieszcie. Mowa tutaj jest o pudrze Vibo Mood. Jest to puder super zmielony, który ma taką bardzo miałką, fajną konsystencję, idealną barwę. Barwa jest na tyle bardzo uniwersalna, że jest transparentna. Dobra, ja oczywiście nanoszę gąbką, metodą bakingu. Tak się przyzwyczaiłam do tej metody, że szczerze powiedziawszy nie lubię aplikować pudru pędzlem w okolice pod oko. Wolę zdecydowanie robić to gąbką. Chyba kwestia tego, że po prostu zawsze tak robię. Bardzo mi się podoba efekt, jaki uzyskuję przy aplikacji tego pudru. Bardzo mam taką wyrównaną, gładką tą skórę. Naprawdę efekt jest, powiedziałabym, że jak z Photoshopa. Poza tym planuję wprowadzić właśnie pokazywanie Wam częściej, jak dany makijaż wygląda w świetle dziennym, ponieważ jest to bardzo ważny test. Okej, tak wygląda przygotowana twarz. Sami powiedzcie, że naprawdę wygląda to bardzo przyzwoicie i bardzo dobrze. Ja przynajmniej taki efekt najbardziej lubię na swojej twarzy. Nowością, zanim przejdziemy do makijażu oka, a może od razu zrobimy oko?
Dobra, przechodzimy do makijażu oka. Zaproszę Was za chwilę jeszcze bliżej. Mam tutaj paletkę, która została stworzona przez markę Sensique w takich przepięknych kolorach. Bym powiedziała, będzie to dzisiaj pożegnanie lata troszeczkę w kolorystyce. Zobaczcie, jak wyglądają fantastycznie te kolory. Piękne kolory. Za chwileczkę pokażę Wam również swatche tej paletki, jak wyglądają właśnie te kolorki. Jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę ją mieć. E, kolorystyka naprawdę zapowiada się bardzo dobrze. E, wezmę tutaj takie e, trzy kolejno cienie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się cienie. Paletkę tę oczywiście tworzył Daniel Sobieśniewski i naprawdę nie mogłam się doczekać. Pojechałam, ją kupiłam sama, a potem dostałam ją w paczce P R-owej, przez co mam po prostu dwie i stwierdziłam, że będzie rozdanie. Proszę bardzo, tak to wygląda, jeśli chodzi o kolory. Patrzcie, jaki sztos. Zobaczcie, jaki sztos. E, powiem tak, mam takie swoje wewnętrzne przemyślenia dotykając tą paletkę, że tutaj Daniel odrobinę wkłada również tej jakości afektu i to jest akurat fajne, bo paletka z afektu kosztuje ponad stówkę, a ta kosztuje paletka, o kurczę, czterdzieści dziewięć złotych. Tak mi się wydaje, że czterdzieści dziewięć złotych. Nie jestem teraz przekonana w stu procentach, ale możecie mnie poprawić w komentarzach pod filmem, jeśli się mylę, ale i tak ceny wstawię. Zobaczcie, jaka jest fantastyczna ta pigmentacja. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze, fenomenalnie bym powiedziała i popracujemy, zrobimy sobie właśnie makijaż tą paletką. Dajcie znać, czy podoba Wam się właśnie ta nowa forma. Postanowiłam wprowadzić coś takiego, że robię cały makijaż na przyspieszeniu, a potem omawiam dopiero tak naprawdę pojedyncze cienie. Myślę, że to też zaoszczędza czas w moim przypadku, bo moje firmy to ostatnio są dosyć spore tasiemce. <laughs> Dobra, aplikuję bazę i kolejną taką perełką, jeśli chodzi o bazę, no to to jest Prime and Lock. Mówiłam Wam o tej bazie już dawno, jeśli chodzi o markę Makeup Revolution. Uważam, że jest to jedna właśnie z lepszych baz pod cienie. Poczekam, aż chwileczkę zwiążę baza i na przyspieszeniu wykonam makijaż.
Mamy również trzy nowe bronzery i będę właśnie nimi dzisiaj malować od marki Kobo i jest to też Sunny Splendor. Mam w trzech odcieniach, jest e, La Concha Beach, e, Copacabana and Paradiso Beach. Dobra, pokażę Wam te odcienie, jak wyglądają, żebyście miały tutaj porównanie, to może najpierw się ogarnę. Ok, tak wyglądają swatche. Jedynka, dwójka i trójka. Dosyć chłodne mają kolory. Ja zacznę od dwójki, bo obawiam się, że jedynka może być trochę dla mnie za jasna. A ładnie pachnie ten bronzer. Tak wygląda dwójka. Jest widoczna. Podoba mi się, jest bardzo nienachalny, nawet się zastanawiałam, czy nie wziąć w międzyczasie trójki, ale też nie chcę już mieć takiego bang na twarzy, bardzo mocnego. Mam też nowe rozświetlacze i mowa tutaj jest o marce Catrice. Ja bardzo ubolewam, że Catrice ma bardzo limitowane produkty. Mam takie przepiękne dwa rozświetlacze, które udało mi się wyrwać. Były to ostatnie sztuki, w dodatku sklejone były, słuchajcie, taśmą taką szkolną. No tak fujka to wygląda, no ale dobra, nie będę się czepiać. Tu mam e, e, C zero dwa Afrodytę, odcień, który prezentuje się w ten sposób. O, przepięknie się błyska. E, I mam e, C zero trzy Icon.
I tak wygląda Icon. Biorę swój pędzelek do rozświetlacza i zacznę od tego ciemniejszego. Ładnie się wbija na pędzel. Raz, dwa, trzy, test. Wow. Wygląda to zacnie. Dotrzemy granicę. I to jest naniesione na sucho. Więc wygląda to przepięknie. Wygląda to kozacko. Naprawdę wygląda to kozacko. Wezmę sobie jeszcze odrobinę tego jaśniejszego rozświetlacza i dam tylko na tym najwyższym punkcie, żeby mieć ten efekt blachy. Wow! Cycki się świecą, ciało się świeci, wszystko pasuje do siebie. Yeah. Mam pewien pomysł, ale boję się. Macie też tak czasem, że boicie się swoich własnych pomysłów? No bo w tej paletce jest tutaj ten róż. I może jakby mi się udało stosownie go nabrać. O. Okej. Może nie będzie tak źle. Obiecałam dzisiaj Wam makijaż tanimi perełkami i mam pomadki z Makeup Revolution. Najbardziej to bym chciała użyć tej, ponieważ kolor mi się jej podoba, ale pokażę Wam oba kolory. Jest to... Mm, i tak wygląda ten nudziak, a tutaj jest taki różo nudziak. Tak prezentuje się makijaż tanimi perełkami. Na razie jeszcze włosy mam niezrobione, bo będę kręcić dla Was kolejny film. Pokażę już Wam finalnie, e, że tak powiem, na sam koniec makijaż, jak będzie się prezentował razem z fryzurą. Spuszczę Wam takie na koniec trzy ujęcia, żebyście mieli w pełnej krasie, jak to wyglądało. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że e, jestem zarąbiście zachwycona. Jest większość rzeczy, które mi się bardzo podoba. Nie mam tutaj nawet, nawet do czego się za bardzo przyczepić. Jeśli chodzi o tą paletkę, no to jestem po prostu zakochana. Jestem po prostu zakochana, więc jeśli będziecie mieli okazję gdzieś ją kupić w szafach Sensique, to bierzcie, naprawdę.
czterdzieści dziewięć złotych e, warte jest każdych pieniędzy, tak się super pracuje z tymi cieniami, jak z wysokopółkowymi cieniami, więc tym bardziej uważam, że powinnyście sobie nabyć tą paletkę, jeśli jesteście pasjonatkami makijażu, lubicie takie kolory. Jest wiele argumentów za. E, jeśli chodzi o bronzery, to tutaj bym miała takie jedno małe ale, że ten odcień jest taki troszeczkę dla mnie niezbyt, jeśli chodzi o dwójkę, bo ja totalnie straciłam ten bronzer z twarzy w momencie położenia błysku, więc to by było tylko takie jedno ale. Co do trójeczki pewnie będzie najbardziej odpowiednia dla mnie na chwilę obecną, ale samo rozcieranie i praca z tym bronzerem jest genialna. Bardzo polecam te bazy, w zależności od tego, jaki finish lubicie, albo mocny metal, ale pamiętamy, jeśli mamy cerę tłustą, mieszaną, unikamy strefy T w metalu, mm, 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 bo tutaj będziemy miały kratery, a nie pory. Dlatego drugą alternatywą jest bardzo fajna ta Pure Radiance Glow, e, baza od Catrice i ona bardzo fajnie przykleiła podkład, makijaż wygląda fenomenalnie. Oczywiście pokażę Wam również na sam koniec, jak makijaż prezentuje się w świetle dziennym, bo wiem, jak bardzo to lubicie. Jeśli szukacie w tanich perełkach podkładów, no to tak e, prezentuje się mój hit, jeśli chodzi o cenowy hit e, podkładu e, dostępnego w drogerii za niewielkie pieniądze, które ma fajne krycie. Serdecznie Wam polecam z My Secret. Kochani, tak prezentuje się mój dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to kciuk w górę, subskrybujcie, komentujcie. I teraz tak. Dzisiejszym zadaniem rozdaniowym, a ta osoba, która wymyśli najbardziej kreatywną nazwę dla tego makijażu, otrzyma ode mnie w prezencie paletkę nową z Sensique. Dzisiaj już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Pa!